Moja mamusia ma zostało dziedziusia i ma dziedziusia. Co jest mojej kanapce jak ziarenko.
Taki malutki, tak. Się spełnia jedno z największych marzeń Mani, a mianowicie jazda na prawdziwym koniu. Warunkiem było do tej pory, że będzie miała 3 lata, a więc mogła zacząć i jest przezachwycona. Ma tylko jedno większe marzenie, kupić własnego konia, na co właśnie zaczyna oszczędzać, ale myślę, że to jest dobry czas, bo no to jest dość kosztowny wydatek, także może do 18 jej się uda. No widzisz, Miśka, to nie jest tylko zabawa z konikiem. Konika też trzeba pielęgnować, tak? Ważniejsze tutaj jest to, że <clears throat> Mańka nie tylko jeździ konno, próbuje wsiąść na konia, ale też jest uczona od razu tego, jak wygląda pielęgnacja i że to nie jest tylko i wyłącznie przyjemność, ale również obowiązek i to jest dla mnie bardzo ważne, dla nas bardzo ważne. Podjęliśmy z mężem decyzję, że jeżeli tylko załapie tą zajawkę, no to będziemy starać się jak najbardziej jej to umożliwiać. Uważam, że to jest naprawdę jedno z lepszych hobby, które uczy dziecko nie tylko dyscypliny, nie tylko wrażliwości dla zwierząt, ale również tego, że to nie są tylko przyjemności, ale również obowiązki.
No, smarujesz?
O. I z przodu.
Musisz jeszcze z drugiej strony, tak. Dokładnie muszą być wysmarowane. Tak jak pastowanie butów. Taką paczuchę dostaliśmy z apteki. Tym razem wiem już, że nie będę kupować więcej ani butelek, ani smoczków. Przy Mani tych butelek i smoczków miałam multum. Żaden w jej przypadku się nie sprawdził, także na pewno nie będę wydawać teraz pieniędzy na coś takiego. Summa summarum, dzisiaj cieszę się, że nie używała ani butelki, ani smoczka, bo odszedł nam problem odzwyczajania jej od tego. <laughs> Jeszcze jeden smoczek, ale akurat ten, z tego co pamiętam, przy Mani no nie jest zbytnio polecany, ale nie dajmy się zwariować. I tutaj mamy krem z cynkiem, taki do pieluszkowy. Tutaj mamy taką ulotkę.
I tutaj mamy między innymi listę potrzebnych rzeczy dla maluszka, czyli tutaj fotelik samochodowy, łóżeczko, ewentualnie kołyska. Tutaj mamy kołderka dla dziecka. No akurat my używamy śpiworków. Wszystkie poszewki, które są potrzebne do oblekania, no akurat w naszym przypadku też <laughs> wiemy już, że się nie sprawdziło. Przy Mani używaliśmy tylko i wyłącznie śpiworków. Kocyk, wózek. To jest taki śpiworek do wózka. Tutaj mamy, to są pieluszki tetrowe. Co tutaj mamy jeszcze? Bleju, buksur. Aha, tutaj mamy ile potrzebnych jest pieluch, przewijak. Tutaj są też pieluchy. Jakieś takie rzeczy, które są potrzebne do higieny. Wiecie, ciężko jest tłumaczyć <laughs> tak na żywo i rzeczy, które wiem, co oznaczają po islandzku, znaleźć słów polskich. Tutaj mamy ubranka, które są potrzebne, żeby też nie kupować ich za dużo. Zresztą przy drugim dziecku to też trochę inaczej się do tego podchodzi. I tutaj mamy, co jest potrzebne dla mamy. Także sumarycznie myślę, że to, co mam tutaj, to mi w zupełności wystarczy i nie będę zamawiać nic, ale to się może też zmienić, bo kobieta zmienną jest, a w ciąży podwójnie. A teraz zmykam robić kolację, bo księżniczka sobie dzisiaj zażyczyła krewetki na kolację, bo to jest takie dziecko, które ma alergię na dużo rzeczy, ale akurat na owoce może nie ma i uwielbia. Także dzisiaj na kolację są krewetki. Się dowiedziałam, co to jest. To jest olejek do masażu krocza. Także ciekawe, ciekawe. Syrop Aroniusz, tak? Powiedz, z czym pomaga walczyć Aroniusz? Z zarazkami i z
Laskami, bateriami
wirusami. Super, idziemy teraz się kąpać. Chodź.
Moja mamusia ma zostało dzidziusia i ma dzidziusia. Co jest mojej kanapce jest zielenka.
Taki malutki, tak. Mhm.
Jak serduszko robi dzidziusia?
Tut, tut.
Tutum, tutum, jak?
To dom. Le.
Jak biegnący?
Taniec. To dom, to dom.
Mhm.
Tam jesteśmy. Patrzę na brzuch mamy i je dodatki. A takie wspaniałe.
To takie wspaniałe, no. Super, myszko.
Patrzę na
Nie, kochanie, już dzisiaj wystarczy.
No może to.
No może dzisiaj już wystarczy.
Ja tam małą patrzę.
Myszko.
Ja to co? To jest cepcio?
Szczepcio, tak. Raz tylko czytałyśmy tą bajkę i pamiętasz już wszystko? Szczepcio, a jak się jego siostra nazywa?
Nie wiem.
Jadzia.
Jadzia.
Mhm.
To jest jadzia.
Mhm.
To jest cepcio.
Szczepcio, tak.
To jest nieliziwiec.
Mhm. Leniwiec, tak. Masz świetną pamięć.
To jest cepcio.
Mhm.
To jest alet.
Nie, Jadzia.
To jest alet.
Tak, Alek jest w drugiej książce. Chodź, gwiazdeczko, idziemy spać. Jutro będziemy mieć cały dzień na czytanie. Dobra? Misiu, dobrze?
Jak się ten chłopiec nazywa?
Stasiu.
To jest alet.
Nie, Jadzia. <laughs>
To jest kapitan pies.
Pirat chyba, nie kapitan. Ale w sumie dobrze skojarzyłaś.
Teraz
Chodź, gwiazdeczko, idziemy już spać.
ale ten pan bardzo mi się podoba.
Nie, bo książkę... Ja wiem, kochanie, ale książka jest twarda.
Popatrz, sam raz to robiła.
W sam raz to zrobiłaś, wskakuj w sam raz, dzidziu moja.